Siemanko, jak zbudować sympatycznie dokurwione barki? To, co musisz wiedzieć, to to, że nasze barki dzielą się na trzy aktony. No i te trzy aktony będziemy musieli zaatakować na treningu, żeby mogły one rosnąć, a nasze barki mogły cały czas się powiększać i żebyśmy do ubikacji szkolnej czy w pracy musieli wchodzić bokiem. Akton środkowy, akton przedni, tylni. No i zaczniemy sobie od aktonu przedniego. Słuchaj, to jest tak, że akton przedni, jeżeli ktoś trenuje na siłowni, to prawdopodobnie ma go spoko rozwiniętego względem aktonu bocznego, czy tym bardziej tylniego. Możesz spytać, dlaczego?
Dlaczego? No, jakieś pytanie jeszcze?
Dlatego, że akton przedni lubi pracować przede wszystkim w jakichś wyciskaniach, czy chociażby w dipach. No i wiele osób, jak zaczyna z siłką, no to co robi? Wyciska na ławeczce płaskiej. Czy mają już też jakąś przeszłość w pompkach? Co za tym idzie, ten przedni akton barku jest względem innych aktonów dosyć silny, ale to nie oznacza, że nie możemy go też dopieścić jakimiś fajnymi ćwiczeniami akcesoryjnymi. Jeżeli chodzi o ćwiczenie, które fajnie rozbuduje nam ten przedni akton barku, oprócz ćwiczeń wielostawowych, w których on pracuje, ale to już wspomniałem wcześniej, no to będzie zwykłe wyciskanie hantli nad głowę, albo zwykłe, albo w różnych fikuśnych wariacjach. Myślę, że na początku fajnie byłoby się zaznajomić z tym zwykłym wyciskaniem nad głowę, a dopiero później dawać jakieś fikuśne rozwiązania, które zobaczycie pewnie na TikToku, czy na Instagramie, czy na YouTube. Jeżeli chodzi o rozbudowę aktonu środkowego, no to tutaj moim faworytem w rozbudowie tego aktonu będą wznosy. No i tutaj tak, wiele osób jak zaczyna trenować środkowy akton barku, zaczyna robić wznosy w taki klasyczny sposób, czyli w dwu oburącz. Ja tutaj natomiast polecam robić wznosy jednorącz, czyli łapiemy się po prostu jakiegoś przedmiotu, którego możemy złapać w tej ręce, w której nie wykonujemy tego ćwiczenia. Leciutko się pochylamy, no i wtedy robimy te wznosy jednorącz. No i tutaj moim zdaniem naprawdę tyle wystarczy. Więcej nie potrzebujecie, żeby solidnie rozbudować ten środkowy akton barku. Przerwa na reklamę, gdzie sponsorem jestem ja. Jeżeli interesuje Cię indywidualnie dobrany plan treningowy, żeby zbudować troszeczkę mięsa w tym roku, no to napisz na maila, na pewno się dogadamy. Tak samo jeżeli interesuje Cię współpraca treningowa lub konsultacja, mail, ogarniemy. Natomiast jeżeli chodzi o tylni akton barku, no i ten akton tak samo w sumie jak środkowy, pracuje w, między innymi w jakimś podciąganiu. Tylni akton barku też lubi pracować w jakichś wiosłowaniach, czyli Jak trenujecie też plecy i robicie jakieś wiosłowania, no to już kozacko, bo w jakimś stopniu ten tylny akton barku już jest angażowany. No i jeszcze na dobicie, czyli taką fajną, fajną akcesorią dla niego będzie jakiś face pull, czyli przyciąganie linki do czoła. Jest to naprawdę kozackie ćwiczenie, które, które może sprawić, że wasze barki będą trzy D, no i będziecie rośli duzi. No dobra, teraz jak to sobie rozbić w planie treningowym? Jeżeli chodzi o serię, no to ja jestem tutaj zwolennikiem tego, żeby na tylni akton barku oraz środkowy na początku robić cztery serie w skali tygodnia, ponieważ jest to mały mięsień i nie potrzebuje on mieć nawalonej objętości. A jeżeli chodzi o przedni akton barku, no to tutaj jeszcze skłaniałbym się do troszeczkę niższej wartości, do trzech serii w skali tygodnia. Oczywiście na początku, później możecie sobie z tym kombinować, dodać z jedną serię czy z dwie. I dlaczego trzy serie w przednim aktonie barku? Dlatego, że tak jak wcześniej wspomniałem, on i tak jest już soczyście atakowany chociażby w treningu klatki piersiowej, także nie ma sensu go jeszcze bardziej męczyć, bo być może wtedy Wam ława będzie stała w miejscu, ale to już jest, ale to już jest temat na inny film. Jeżeli chodzi o ilość powtórzeń, to te ćwiczenia, które Wam powiedziałem, są w większości mocno izolacyjne, także tutaj polecam od dwunastu do nawet szesnastu powtórzeń, żeby poczuć ten mięsień, dobrze go wyizolować. Jeżeli chodzi o progresję, te mięśnie są dosyć małe, dlatego tutaj na pewno nie nawalimy ciężaru w wznosach czy w facepullu, no i nie o to nam chodzi, żeby nawalić tutaj ciężaru, a po prostu progresować wydłużeniem fazy ruchu, czyli na przykład troszeczkę wolniej opuścić, troszeczkę coś tam przetrzymać i taka progresja jak najbardziej na początku wystarczy. No później wiadomo, że jeżeli powiedzmy pięciokilogramowy hantelek we wznosach będzie już ważył tyle co nic, no to dodać sobie te siedem i pół, no i tak od nowa, od tych powiedzmy dziesięciu powtórzeń sprogresować do szesnastu, później wydłużyć sobie fazę opuszczania. Jeżeli to już jest, będzie dla Was łatwe, no to dodajcie sobie kolejne kilogramy, ale mówię, nie szalejcie, jeżeli chodzi o dodawanie kilogramów w tym ćwiczeniu, no bo tutaj będą wtedy się włączać inne mięśnie pomocnicze, czego byśmy raczej nie chcieli. W tym materiale to już wszystko. Ładujcie glikogen, rośnijcie duzi i widzimy się w następnym materiale. Siemanko!